Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serii Paznokcie Gwiazd, a właściwie Edyta versus Paznokcie Gwiazd. I jestem ciekawa, jakie paznokcie noszą osoby znane, lubiane albo znane i nielubiane, ogólnie znane osoby. Aktorki, piosenkarki, celebrytki, influencerki, różne znane osoby. Zaczynamy od pierwszej. Krysztyn, dajesz intro. Zaczynamy od Ewy Swobody.
No i Ewa Swoboda.
Sprinterka, medalistka Mistrzostw Europy i Świata. Teraz mi jest wstyd, że nie znam, ale może dlatego, że się po prostu nie interesuję sportem. Więc no, ale już widzę, że jest ogień. To jest kobieta, co lubi ładne pazy nosić długie. Co do budowy troszkę bym się tutaj, troszkę bym poprawiła, bo mamy taką starą szkołę, takie wiecie, wypukłe grzbiety przy kwadratach i tak samo wypukłe idące w dół krawędzie dolne. Ale ogólnie jest, to wygląda całkiem przyzwoicie. Tu mamy dość spory odrost, więc nie wiem, czy jest sens w ogóle y, oceniania tej stylizacji. Widzimy, że Ewa lubi takie troszeczkę mroczne klimaty. Tu czarne frencze, tu czarne całe paznokcie, tu czerwień, czerwień i czerwień. Y, te są bardzo ładne. Te mi się tutaj bardzo podobają. Tu mamy fiolety, no to nie do końca mroczne. Tutaj y, no, są lubiane różne paznokcie. Różne. A taki wrzos bym powiedziała bardziej. I widzę, że preferuje Ewa kwadra... baleriny. Baleriny. No od tej perspektywy te paznokcie nie wyglądają, nie wyglądają źle. Chociaż nie wiem, czy to nie są... Czy to są te same, co te? Nie wiem. Możliwe, że te same. Tu nie wyglądają źle. Może to jest jej naturalna płytka. Te są bardzo dobrze wykonane paznokcie. Te są bardzo ładne, estetyczne i pięknie się prezentują. Piękne baleriny chyba, nie? No, baleriny. Bardzo ładnie wykonane. O, jakie zdjęcie ładne. Bardzo fajne baleriny. Takie bym powiedziała już może tygodniowe, bo już skórka zdążyła odrosnąć. A tu mamy szaleństwa troszeczkę ze wzorkami i takie długie. Ale żeś, kurde, Janina znalazła zdjęcia fajne. Pięknie tutaj też są dobrze wykonane. Takie mam wrażenie, że bardzo możliwe, że to były inne stylistki. Bo tu mamy totalnie inny styl balerin i grzbietów, a te tutaj paznokcie, te są bardzo takie łukowate, wypukłe, takie jakieś dziwnie ten kształt wygląda w porównaniu do tego, co tutaj się prezentuje na tych zdjęciach. Pomijajmy fakt moich duck nails, bo to takie, wiecie, no, to już w ogóle nie wiem, do jakiej kategorii duck nails sklasyfikować. Sobie tylko przejrzę. O właśnie, jak one muszą tak robić, nie? Kurde, czy to tutaj nie za długie te pazy są? <gasps> To też takie długie. Jo, cię kręcę. Tamta miała krótkie, ale Oj, te runerki to mają pazy, wam powiem. To się trzeba zainteresować. Ja <gasps> cię kręcę, to jakie miała. Boże, Bożenko. One chyba wszystkie lubią ładne pazy nosić. To mnie się podoba, proszę państwa. I fajne jest to, że nawet w sporcie dziewczyny też, jeżeli mogą, to, to sobie tutaj lubią poszaleć z pazurami. To mnie się podoba. Poproszę, taka prośba od Edyty, więcej kobiet ze sportu.